Jajka faszerowane tuńczykiem to znakomita przystawka nie tylko na wielkanocny stół. Moim zdaniem jajka znakomicie komponują się z rybami, dlatego połączenie jajek z tuńczykiem jest fantastyczną kompozycją i smakuje wyśmienicie. Listę składników oraz dokładny opis przygotowania znajdziecie na stronie talerzpokus.tv. Tuńczyka rozdrabniam widelcem. Bardzo drobno kroję cebulę i dodaję do ryby. Ogórka konserwowego, który razem z cebulą nieco zaostrzy smak farszu, kroję w małą kostkę. Dodaję sól i pieprz do smaku. Następnie majonez, musztardę i mieszam farsz. Z przekrojonych na pół jajek wyjmuję żółtka. Rozdrabniam je widelcem i dodaję do farszu. Dokładnie mieszam wszystkie składniki, aby powstała jednolita masa. Tak przygotowanym farszem napełniam białka jajek. Czerwoną paprykę kroję w cienkie paseczki i dekoruję nimi jajka. Pyszne jajka z tuńczykową pastą gotowe. Po przepisy na inne przystawki i wspaniałe dania zapraszam Was na stronę www.talerzpokus.tv.